Witajcie, jestem Czarny Wilka, to jest siódmy odcinek Zagrajmy w Śródziemie Cień Wojny Ostrze Galadrieli. W odcinku dzisiaj zajmiemy się, może uda się te 4 dzisiaj zrobić. Ogniożer na początek. Zbroję, akurat zbroję mam najlepszą chyba.
Mordor teems with vicious beasts, and we are their masters. It is our right to claim Gorgoroth as our own, and to treat any creature here however we like.
Oszałamiający atak z ukrycia, ranią go ataki z ukrycia, a na egzekucję nieodporny.
Today, we shall be anointed in your blood and pain. You have to pull that out. I had to stay. This one'll pierce your throat. You miss me? Oh, missed! So slow! Blood! Blood to the Dark Lord!
Tak, przez murek, kolego, dorwie się do mnie, co?
You miss me?
A tak, zrobiłem, ty niewrażliwy na egzekucję.
Oh, missed! So slow! Kneel and feel it! Oh, the drink its blood! Oh, missed! You miss me? Oh, missed!
So slow! I will...
Kurwa.
So slow! Well, how's that time for you?
No nie no.
Kill! Kill everything for the master! Nice.
No chodź tutaj do mnie, bo ja pułapkę rozłożyłem. O ty kurwo.
Can't hurt me! You miss me? Oh, missed! So slow! Kill it! Eat its flesh! Oh, I see blood! Oh, missed! Death at...
I leżeć, kurwa, ile z tobą się można męczyć. Kurwa, prawie 5 minut. To mi ta zbroja daje akurat. No taki wroga powodują, że tarcza wywoła ognistą eksplozję. Też mam fajne. No i chodźmy tutaj teraz do płonącego skrzydła. Co mi dasz? Pelerynę. Pelerynę można zmienić zawsze. <clears throat> Włócznik będzie.
You will die upon the plains of Gorgoroth. You will know the fury of the feral tribe. You will feel the heat of my wings.
Miękki cel, miękka głowa. Aha.
You clumsy oaf.
You can keep your illuminations. Tooth and claw. Sneaky elf, where are you? You're not so clever.
Chyba mi się ta pułapka podoba.
The block. Fool, I'm too smart for that. Watch this. Too quick for you. Too slow. You won't trick me. You fell. Clumsy oaf.
I leżysz, kolego. Peleryna ognia. Taka czarna widzę. No podpalenie to <laughs> no dobra, weźmy sobie. O, to będzie mi zdrowie. Zabijanie przeciwników, to mi się przyda. Teraz chodźmy do kamiennego roju. I blisko skóry. Są ostatnie dwa cele tutaj. A jest inne rzeczy ciekawe, wiecie? Zadania. 88% już osiągnąłem. Ha! Ostatnich dwóch już mam cele. Będzie elfi łuk, znaczy łuk łowcy ognia i pewnie miecz łowcy ognia.
The Feral tribe will rule Gorgoroth. On our beasts, we ride high above the other orcs, and we trample the likes of elves beneath us.
O, na światło jest kolego wrażliwy.
Lighting him up! It's a natural! Crisp and red! She's lighting him up! You're mine! What's wrong?
To ja robicie, co nie? Gule.
Time to die!
Ci to kurwa brakowało ciebie tutaj, co nie? Schowaj się, kurwa, leć. Dariel. Znaczy mnie te kurwa gule się mną zainteresowały, no to jest piękne.
You and me! How is she doing that? She's gone!
No światełko trochę, kolego. Rozświecony zostałeś. Przeszłeś na jasną stronę mocy. No i zdobyłem maksymalny poziom. Dostanę osiągnięcie za to. Te łuki się ni chuja niczym nie różnią.
Co mi zmieniło na te... A, to. No jasne. Tam dla odmiany niech będzie tak. I ostatni, blisko skóry. Blizno skóry. O, a ja wziąłem blisko skóry. To blizno skóry nasz ostatni cel. Kurczę. Dobrze nie było, kurczę, jeszcze się gule tam odezwały. Ostrze łowcy ognia, wiedziałem.
This is Gorgoroth, the inner domain of the Dark Lord himself. Most orcs don't deserve to set foot here, but an elf? I'll put you feet first into a lava flow.
Chory jesteś, co? I światło się rani.
This looks like a good tip. Any left for me? This looks like a stop burning my orc. I hate stay away from the dwarf. I hate elves. Enough is enough. I hate elves.
I zostałeś rozświecony, kolego. <clears throat> I mamy kaptur zielony.
I have no tribe. That is why I can best our elven enemies, consigning warrior and weapons alike to the mud.
Ekwipunek. Zobaczmy sobie ten płaszcz. 8 lepsze. I tak, duże działanie światłości. Teraz będę miał perfekcyjna kontra napełni wrogów światłem. Teraz zdobyliśmy miecz. Łowcy ognia.
I will find the orc who slaughters our people, and he will pay for what he has done.
It is a noble pursuit. But be cautious. These grim trophies of battle prove him a worthy opponent.
O, samowolny, o. To już zakończymy to dzisiaj? I zdobędę miecz. Czego? Miecz i chyba sztylet mi brakuje jeszcze. Pokonaj samowolnego, zyskaj resztę broni i zbroi poległych elfich bohaterów.
So you come to do battle, not with a feral orc, nor a terror orc, nor a marauder. No tribe chooses the manner or the limit of the suffering I inflict.
A to jesteś te wrażliwe.
You face the lawless!
Atak z ukrycia. Światło, egzekucja.
Chaos reigns!
Explode! Filthy glove! Chaos reigns! I am the lawless!
How is she doing that?
Chaos reigns!
I nie żyje, kolejny.
Doubtless, another elf will come and seek these trophies. I will hold one last artifact for myself.
Mamy ostrze siewcy światła. No to bierzemy. I mamy sztylet siewcy światła.
You have done a fine thing. You've avenged your forebears.
You can save your praise for whoever avenges me and finds my gear strewn about this cursed land.
Dobra, to teraz jestem akurat, mogę wam pokazać resztę zbrojenia na koniec odcinka. Rozpocznijmy. Niech będzie najpierw Łowcy Ognia. Czyli po całym założeniu mamy tak, jeśli założymy 2 na 2, elfie światło podpala pobliskich wrogów zamiast wypełniać ich światłem i oślepiać. Zabicie oślepionych wrogów powoduje ognistą eksplozję. Tak wygląda cała zbroja. Taka czarno, lekko czerwona, taka mroczna. No to kolejna będzie teraz, pokażę wam. Teraz będzie Władcy Węży.
Czyli zielona. Taka ciemna zieleń można powiedzieć.
They say the lava of Doom has a habit of spewing up out of the ground in bad
Tak wygląda. Znaczy mi nie przeszkadzali. A i co mi to daje, nie przeczytałem? 100% szans ataki zatrują wrogów, gdy twój poziom życia jest niski. Zatruty przez siebie ork ma szansę roznieść truciznę na pobliskich wrogów. To teraz lodowego myśliwego. Czyli taki szary. Z niebieskimi akurat uzbrojeniem. Tak wygląda. Zobaczymy, co nam to daje. Ataki dystansowe za pomocą łuku roztrzaskają zamrożonych wrogów, zadając poważne obrażenia. Powoduje zamrażającą eksplozję, gdy jesteś pod wpływem klątwy. No to teraz tropiciel bestii. Czyli taki jasna zieleń. Taka oliwkowa, taka... Tak wygląda ta zbroja. A tego nie zmieniłem jeszcze. I mi daje tak, Stożek światła zadaje obrażenia wrogim bestiom. Wszystkie pobliskie bestie zostają zdominowane, gdy dosiadasz wierzchowca. Ale my wybieramy siewca światła. Czyli zdobywa 10 punktów mocy, gdy wróg zostaje oślepiony. Perfekcyjna kontra napełnia wrogów światłem. Przy tej zbroi zostajemy do końca gry. Tylko jeszcze zajrzyjmy do kompendium. A wszystkiego nie pokazałem. Ostrze było. Łuk chyba też. Ale sobie obejrzyjcie łuk. Przeczytajcie. Zbroję wam pokazywałem. Pelerynę też. No i dobra, ładnie.
Kogo tu jeszcze nie pokazałem wam? Kamień podpałka chyba. Oczarowany na pewno. Samowolny. I nikt więcej, dobra. Więc to jest koniec dzisiejszego odcinka, więc trzymajcie się ciepło. Na razie komentował Czarny Wilka, to odcinek Śródziemie, Cień Wojny, Ostrze Galadrieli DLC. Więc zachęcam się do odwiedzenia ekipy na Discordzie Wataha Czarnego Wilka, jak i zostawienia łapki w górę i suba. Na razie!